Witam Was serdecznie. Widzicie, ile liści leży? Niedawno to było wszystko wyczyszczone. A to dlatego, że zbliża się burza i przychodzą takie porywy wiatru. Przed chwilą właśnie przeżyłem takie, tego mam całe oczy zaprószone. No a ja idę się przejść. Więc jak przychodzą takie porywy wiatru, nagle się wiatr zrywa i wtedy strąca wszystkie liście. Strąca wszystkie liście. No teraz zaczęło wiać. Nie wiem, czy tam na tym drzewie takim będziecie widzieli. No to takie przedburzowe. Przed burzą tak się zaczyna i później podczas burzy nieźle daje. No i to są takie zrywy wiatru, on nie wieje cały czas, on przychodzi nagle, takie jak powiew. Widzicie, tam chmury zaczynają się piętrzyć. No i będzie z tego niezła burza. Dobra, idę dalej, bo nie zdążę przejść swoich kilometrów. No, zobaczcie, ile liści w koło. Ile nawiało liści w koło. To jest takie dziadowskie. A tam Syzyf z miotłą. Syzyfowe prace. Gościu zamiata cały czas, a tu liści mu nawiewa. A oni tak lubią, nie? No, cała ulica zasypiona, jak nigdy. No i zaczyna nieźle tutaj zawiewać. Nie wiem, czy będzie w ogóle słychać coś, co mówię do was. Dobra, to na razie tyle. Za tym domem słońce się przebija za chmurami, a tutaj już zaraz zacznie się piekło. Nawet nie wiem, czy zdążę obejść. No ale się postaram. Może mi się uda. Ciemno się zrobiło. Dobra, biegnę. Ale nie chciałbym stać pod takimi kokosami. Muszę patrzeć, żebym pod palmą gdzieś nie stanął, jak będą wiatry wiały. Tutaj na tle tej palmy fajnie widać, jak te chmury się tasują, co? O, fajnie. Tam słońce, tam deszcz. O, i zaczyna gdzieś grzmieć. Zaczyna gdzieś grzmieć. A ludzie sobie siedzą, spokój. Tamci gościowie sobie jedzą w spokoju. Oni już przyzwyczajeni, dla nich to nic nowego. A ja to stale się jeszcze burzy boję. Patrzcie na te chmury, jak tam zachodzą jedne na drugie.
No ładnie widać, nie? No ciekawe, jak będę miał pełne galoty, o tu rządowcy jadą. Będę miał pełne galoty, jak będę mieszkał w tym na 20 piętrze, nie? Bo ja to tak burzę, a tutaj widzicie, zobaczcie, ładne niebo. Tu chmury. A tak burzowy. To się jakieś trzy burze zbierają, widzę. Z każdego. A tutaj taka ładna niebieska luka. Ogrodnicy wycinają, o, jaszczurka uciekła, szkoda. Ech, za te jaszczurki to zawsze, zawsze uciekiwują, jak mają pozować. A tutaj w tym rejonie akurat dużo jaszczurek. Tak sobie wycinają. Może nie mają co robić. Ale to tak fajnie wygląda, nie? Tak drzewo tak wkomponowane takie. Idę trochę dalej, wiecie, ile ładnie widać. Stąd może. Takie drzewo, a tutaj wkomponowane takie roślinki. I tutaj to samo. Tam wkoło drzewa widać. To jest moje boisko. Dawno nie byłem pograć, bo zawsze jak idę grać, to jest zajęte. Zawsze jak idę sobie pograć, to jest zajmnięte. Ptaszki latają, jaskółki. Znaczy rodzina jaskółkowata, jak tutaj te ptaki się tu nazywają, to nie mam pojęcia. Idę się włóczyć dalej. Spróbuję taki ogródek wam jeszcze pokazać, co widziałem, taki gościu sobie robił przed domem. No a tu widzicie całą rodzinkę kotów. Tutaj ludzie je nakarmili jedzonkiem, także koty tu dbają. Sansai. Gdzie jedzonko mają koty? Normalne kocie jedzenie. Wszystkie są karmione osobno. O, ten się trochę przestraszył. No, także koty tutaj są dbane. Ludzie są dbane. No niestety ogródka nie udało mi się nagrać, samochody go zasłoniły. To jest też przy takim... To jest tamte wszystkie samochody, co za mną widać, to one przysłoniły ten ogród, nie można było tam się wepchnąć, bo tam byli kierowcy i ochroniarze jakiegoś dygnitarza i będę polował, tam są bardzo fajne, bardzo wielkie, na takim małym drzewku rosną bardzo fajne te papaje. W takim małym, niepozornym drzewku tak wielkie papaje rosną, że no ale to muszę polować, chyba że już nie zdążę ich upolować, bo ktoś się zerwie, tak? Burze się rozeszły, na całe szczęście w nocy przyjdą albo nad ranem. A ja sobie chodzę dalej.
I rozkminiam. Tam byliśmy na zakupach wczoraj, to wam wrzucę ten filmik. Znaczy ten filmik teraz to wam wrzucę po tych zakupach. Sobie pooglądacie, a ja nabijam kilometry. No, a tak wygląda stoliczek przy takim drzewku dla ochrony. Tutaj sobie ochroniarze siedzą cały dzień, całą noc. Teraz pewno nie ma, bo jest zmiana. Po piątej to mają zmianę i tak sobie tu siedzą, popalają, piją kawę i bawią się. No i taki mają wybieg dla tych. To jest dla ochroniarzy budynków tutaj. Jest ciepło, to można siedzieć cały czas na zewnątrz. Tutaj takie liany. Tam zachód słońca. A tam jaka wielka to liana. To nie liana, tylko to są te... Ale to wielkie rośnie. Ja nie myślałem, że to takie duże rośnie. Mi ktoś to kiedyś powiedział, to bym nie uwierzył, że to takie wielkie rośnie. Dobra, idę dalej. Chłopaki zapakowali sobie bambus. Kto powiedział, że nie można? Bambus jest lekki. Tu są te wille, co burza, burza gdzieś tam. Z jednej strony, z trzech stron idzie, już wam mówiłem. A tak jeszcze się zastanawiałem, o tutaj ktoś wyczyścił plac. Dlaczego na przykład na wsi nie ma komarów, a w mieście jest pełno komarów? To jest taka moja rozkminka. Dlatego, że w mieście jest więcej wody. To znaczy, wiecie, te kanały, nie, co tutaj są. Takie. Widzicie? Tutaj cały czas płynie słodka woda i ścieki. Tutaj jak wejdziesz, to jest masa tam jest. Komary cię zeżrą. I tam te komary składają jaja, wylegają się larwy, wylęgają się komary i kanałami, bo rurami tymi kanalizacyjnymi dostają się do wnętrz domów. O, i normalnie tymi kanałami się dostają, a tutaj wam pokazywałem już kiedyś ananaski. Ja kiedyś pokazywałem już te ananasy, nie? Czy nie? Mi się wydaje. No i takie ładne te... No i tymi kanałami, tymi rurami dostają się prosto do domów, do łazienki, bo ja często jak się zdarza, jak otwieram łazienkę, to widzę, że pełno komarów jest w łazience. No i tak sobie myślałem zawsze, że a to musiały jakoś wleźć przez drzwi te komary i później wleciały do łazienki, bo w łazience jest cieplej, tak? A co tu się okazuje, że to one przełażą tymi kanałami, tak jak karaluchy normalnie przełażą Przyłażą do łazienki i tam się grupują i czekają, i czyhają. Czyhają na mnie, jak tylko wlezę, to już jest, już mnie w pęcinę już mnie żre. No dzisiaj to już masakrycznie mnie pożarło w nocy. No widzicie, tutaj cały czas woda płynie w tym. O, już mnie atakuje. Tylko przystaniesz na parę sekund i już od razu masz, już od razu cię komar żre, a tym bardziej, że jestem biały, to mnie dobrze widać tutaj. To mnie dobrze tu widzą i wtedy mnie atakują. To jest taka moja rozkmina. A na wsi nie ma dlatego komarów. Po pierwsze, że cały czas tam się palą ogniska. Tam są non-stop. 3-4 domostwa na wsi palą. Tu sobie tak będę wam pokazywał takie widoki na tę ulicę. Na wsi tam palą ogniska. Tak? Tam widzicie kwiatki. Palą ogniska i nie trzymają się żadne insekty. Tylko ten smrodek taki jest, oni dorzucają tam kokosa. Ten smrodek jest trochę duszący. Tu macie bananowce. Tam ktoś ma palmę. I ten smrodek jest trochę duszący, ale jak byłem przez te 2 tygodnie prawie, to się przyzwyczaiłem do tego zapachu. Do tego wędzonego smrodka. Tu ma jakieś nowe roślinki. Także miałem okno otwarte. Na wsi miałem okno jak szeroko otwarte i żadnego komara nie uświadczyłem. A przyjechałem tutaj i po jednej nocy mam z 20 dziabnięć. O, tu widzicie takie roślinki. U nas to w doniczkach takie rosną, nie? No. Tutaj też wrastają. No a tam z tyłu widzicie, chociaż jakąś siatkę jest zardzewiała, bo zardzewiała, ale wpaść tam do tego kanału to bym nie chciał. No, tylko się zatrzymałem, już od razu mnie opanowały. No, to są takie moje rozkminki na temat, dlaczego komarów nie ma na wsi. A poza tym mają ograniczony dostęp do wody słodkiej, bo na wsi szanują ludzie wodę. W sensie takim, że ta woda nigdzie nie płynie, tak? Nikt nie podlewa tak na przykład ogródków, nie ma ściekowisk. Nie ma ściekowisk, to się te po prostu się nie wylęgają w takim dużym stopniu. A poza tym jest dużo, dużo jaszczurek, dużo żab. A w każdym z domu, który ma zbiornik otwarty na wodę, bo tak jest, co na którymś tam filmiku wam pokazywałem, są otwarte zbiorniki na wodę.
To zawsze jest jakaś ryba. Zawsze jest tilapia albo coś tam. Jakaś ryba pływa, która po prostu żywi się wszystkim, co tam wpadnie. Nawet ja włożyłem specjalnie rękę, żeby zobaczyć, czy zaatakuje palec, to oczywiście palec był zaatakowany. No niespokojna ta ulica dzisiaj. Dobra, pędzę dalej. Starbucksa przepuszczę i pędzę dalej. No i tutaj są też te palmy. To zrobię wam, to już zrobię wam odcinek i widzicie, ktoś to albo się odłamało, bo to jest ciężkie. To jest ciężkie. I teraz nie wiem, czy to jest owocostan czy kwiatostan. No, zrobię wam odcinek o tych. A słabo widać już, bo jest ciemno tutaj. Ale ładnie, ładnie wyglądają. Tutaj są takie same te palmy, co wam tam pokazywałem, tylko tutaj rosną z takiego jednego pnia wyrastają, widzicie? Wyrastają z jednego pnia. To są te same palmy. I tutaj jest podobnie. Też z jednego pnia wyrastają. Może tutaj są bardziej na dziko. Bardziej na dziko może tutaj są. A tam są bardziej zadbane przez ogrodników. Tutaj ta sama palma, też dziko rosnąca i wypuszczająca już młody pęd. Jest bardzo pospolita tutaj. Bardzo pospolita ta palemka widzę. Zrobię filmik o niej i wam wszystko to, co będę mógł znaleźć, to wam o niej opowiem w przyszłości. No to na dzisiaj, z dzisiejszego spaceru to wszystko. Zelo odebrałem. Pędzi, kiwa.
Dzień dobry.
Dzień dobry, krzyczy, dzień dobry. No, ale co muszę wam jeszcze powiedzieć, że widzę coraz więcej białych ludzi. Tak jak przyjechałem w marcu, to nie było nikogo białego, nie widziałem przez 3 miesiące. Dopiero po 3 miesiącach gdzieś tam kogoś widziałem. A teraz już dzisiaj widziałem chyba z 6 osób też chodzących tutaj na spacery, czyli gdzieś tu muszą mieszkać. Może to są służba tych, jak to się nazywa, tych dygnitarzy tutaj. No, ale już jest ich więcej. Tutaj z psami. Z psami.
How?
Pani za mną uprawia jogging.
How, how?
How is that pies?
Yes. Who said how, how?
How, how?
Yes.
Pies doing how, how. No. Także to by było na tyle. Tu rządowe auto pędzi na światełkach. To by było na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Jakby się coś ciekawego wydarzyło, to oczywiście nie omieszkam tego nagrać. Do zobaczenia.